Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć. Świadkowie zbrodni z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak z martwych wstać mają ciałem? Kiedy są lepką cząstką ziemi, przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślad. I cisza jest na wysokościach. I mi mgłą katyński las. Tylko guziki nieugięte, potężny głos zamilkłych chórów, tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i mundurów.